Cześć, tu Ola ze Zrób Więcej Biologia. Witam serdecznie w odcinku dotyczącym transportu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak i po co przemieszczają się różne substancje w różnych organizmach. Zapraszam. Najpierw wyróżnijmy sobie takie dwa rodzaje transportu, różniące się głównie odległościami, na które różne substancje się przemieszczają. Transport wewnątrzkomórkowy to, tak jak sama nazwa wskazuje, przemieszczanie się substancji w obrębie komórki z jakiejś jednej struktury komórkowej do innej. Ten transport jest akurat zagadnieniem, którego dzisiaj nie będziemy rozwijać, ponieważ skupiamy się na transporcie na dalsze odległości, transporcie międzykomórkowym. No i transport międzykomórkowy potrzebny jest organizmom oczywiście, które składają się z więcej niż jednej komórki i szczególnie istotny jest dla organizmów o bardzo skomplikowanej budowie, no bo organizm, który jest prosty, na przykład nie składa się z wielu warstw, tylko jest raczej taki zbudowany z jakichś cienkich struktur, cienką ma ścianę swojego organizmu, czy też po prostu jest to jakaś rozgałęziona strzępka grzyba. No takie organizmy jakichś mechanizmów transportowych wykształcić nie musiały, ponieważ każda komórka ma jako taki kontakt z otoczeniem i może sama z nim wymieniać substancje. Natomiast jeśli organizm ma skomplikowaną budowę, ma dużo takiego wnętrza, takich bebechów, które muszą być zaopatrywane w różne związki, ale też produkują różne związki, które trzeba na przykład wydalać, to ten transport międzykomórkowy na dalekie odległości po całym organizmie musi być bardzo sprawny i temu właśnie transportowi się teraz przyjrzymy. No i te właśnie skomplikowane organizmy, o których już wspominałam, to przede wszystkim rośliny i zwierzęta. Oczywiście wszystko zależy od też stopnia skomplikowania organizmu danej rośliny lub danego zwierzęcia, bo są takie przykłady w obrębie tych królestw, gdzie ten transport międzykomórkowy właściwie albo można powiedzieć, że nie istnieje, albo jest jakiś znikomy i nie ma takich wyspecjalizowanych całych systemów transportowych. Ale weźmy sobie pod lupę takie typowe rośliny i typowe, czyli nam, powiedzmy bliskie nam, człowiekowi, zwierzęta. I to u nich będziemy sobie opowiadać o tym, jak te substancje różne są transportowane. A więc u roślin trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na dwa sposoby transportu. Jednym z nich jest po prostu wykształcenie tkanek przewodzących. Pewnie kojarzycie drewno i łyko, czyli taka tkanka, która odpowiada za transport wody i soli mineralnych, to jest drewno, i łyko odpowiadające za transport asymilatów. Asymilaty to są produkty fotosyntezy, czyli cukry, mówiąc krótko, które transportowane są również po organizmie, ponieważ nie każdy fragment rośliny, nie każdy organ jest w stanie sobie fotosyntezę przeprowadzić. No i te produkty fotosyntezy, no głównie z liści, bo to są główne organy, które się zajmują fotosyntezą, są rozprowadzane poprzez łyko po całym organizmie rośliny, no głównie do tych tkanek, które magazynują później jeszcze nadmiar tych substancji, aby wytworzyć taki materiał zapasowy. Jeśli chodzi o przewodzenie wody i soli mineralnych, no to drewno odpowiada za taki transport pionowy, taki na dalszą odległość i w ogóle z bardzo dużą szybkością też ten transport potrafi się odbywać. Natomiast jest też tak zwany transport poziomy, który na przykład jest potrzebny do tego, aby komórki korzenia, pobierając wodę z gleby, mogły ją przekazać w ogóle do drewna, dlatego że drewno jest tkanką, która występuje bardzo centralnie, jeśli mówimy o takim przekroju poprzecznym przez roślinę, nie ma kontaktu z powierzchnią. No i żeby się woda dostała do tej tkanki, którą później w pionie będzie się przemieszczać, to potrzebny jest taki transport poziomy. I tutaj między innymi mogą uczestniczyć w tym transporcie tak zwane plazmodesmy. Czyli przechodzimy płynnie do punktu drugiego, jeśli chodzi o te wymienione tutaj przy roślinach. No i transport przez plazmodesmy, czyli przez takie połączenia między komórkami roślinnymi, może dotyczyć wody, ale może też dotyczyć innych związków, takich, które się po prostu z komórki do komórki czasem muszą przemieścić. No i każdy tak naprawdę rodzaj transportu, który nie jest przeprowadzany przez tkankę przewodzącą, może być na przykład przeprowadzany przez plazmodesmy. I tutaj mówimy o takich trochę mniejszych odległościach do pokonania, ponieważ ten transport z komórki do komórki jest taki bardziej mozolny, wolny, więc w obrębie jakiegoś konkretnego organu, w jakiejś konkretnej tkance, w jakiejś grupie komórek będzie możliwe przekazanie właśnie jakiejś substancji w taki sposób. Ale są jeszcze inne rodzaje transportu. Tutaj też na przykład możemy mówić o tak zwanym apoplaście i kanale apoplastycznym, który polega na takim połączeniu ze sobą systemu ścian komórkowych różnych komórek roślinnych występujących gdzieś koło siebie. I wtedy substancje, które się przedostają przez taki apoplast, one nigdy nie wchodzą do wnętrza komórek, one znajdują się tylko w obrębie ściany komórkowej. Woda również może się tak przemieszczać i też ten transport apoplastyczny jest taką na przykład częścią poziomego transportu wody w korzeniu. O tym samym transporcie mówiłam wcześniej, że może też zachodzić przez plazmodesmy, czyli tutaj woda może sobie na przykład wybrać, którą drogę wybiera, którą ścieżką będzie podążać od powierzchni korzenia do drewna. No i teraz przechodzimy do zwierząt. Ja już tutaj zaznaczałam, że zwierzęta, które będziemy rozpatrywać, to są takie zwierzęta bliższe nam, czyli takie, które mają już na tyle skomplikowany organizm, że ten transport faktycznie jest potrzebny, dlatego że załóżmy takie zwierzęta jak na przykład gąbki czy parzydełkowce, stosują trochę inne rozwiązania i u nich przede wszystkim ze względu na dwuwarstwową budowę ciała Transport międzykomórkowy nie jest jakimś kluczowym procesem, który musi się odbywać, ponieważ każda komórka w miarę sama się potrafi zaopatrywać na przykład w gazy oddechowe, również jakieś substancje odżywcze, no na bardzo niedalekie odległości między komórkami muszą się przemieszczać i czasami faktycznie jest potrzebne to, żeby do jakiejś jednej komórki z innej jakąś substancję przenieść, no ale to tak jak mówię, będą takie rozwiązania bardzo proste, stosowane. Są takie na przykład komórki, które umieją się poruszać, gąbek, które właśnie zajmują się takimi zadaniami. Natomiast my trochę o czymś innym teraz powiemy. No i chcę największą uwagę zwrócić, jeśli chodzi o zwierzęta, na takie dwie tkanki płynne, które pewnie znacie stąd, że występują w ludzkim organizmie, między innymi oczywiście, czyli krew i limfa. Skoro są to tkanki płynne, no to znaczy, że się raczej będą potrafiły przemieszczać, pływają sobie po organizmie, tak, przepływają przez różne narządy, przez różne tkanki, więc no tutaj aż prosi się o to, żeby one coś transportowały. No i oczywiście główną funkcją krwi jest funkcja transportowa, a różne substancje, które są przez krew transportowane, no są tak różnorodne, że trudno je wszystkie wymienić naraz i no przede wszystkim mówimy o transporcie właśnie gazów oddechowych, czyli tlen przedostaje się na przykład z płuc przez krew do różnych naszych narządów, dwutlenek węgla odwrotnie, czyli z różnych narządów, w których zachodzi oddychanie wewnątrzkomórkowe i powstaje dwutlenek węgla jako produkt. Musi się on przemieścić również do krwi, aby później z tą krwią wydostać się znowu przez płuca na zewnątrz ciała. Krew transportuje również bardzo dużo różnych związków organicznych i nieorganicznych, różne białka, różne też produkty trawienia, które wchłaniamy w jelicie cienkim, czyli aminokwasy, glukozę, jakieś różne jony, no mnóstwo cząsteczek, które mają taką funkcję odżywczą, czy to z pokarmu je pochłaniamy i są potrzebne później w różnych miejscach organizmu i tam ta krew musi je zanieść. No jeśli chodzi o limfę, no to tutaj głównie będziemy się skupiać na takich związkach hydrofobowych, tłuszczowych, na przykład witaminach rozpuszczalnych w tłuszczach również, czyli limfa się zajmuje transportem pewnej grupy cząsteczek. Krew również transportuje na przykład kwasy tłuszczowe czy tłuszcze, ale tak jakby dzieli się tą funkcją z limfą. No i w krwi również transportowane są cząsteczki sygnałowe, a pod tą nazwą kryją się po prostu hormony, czyli to są takie cząsteczki, które po to po naszym organizmie się przemieszczają, aby oddziaływać na inne narządy niż te, w których powstały, i wywoływać w nich jakieś zmiany, głównie zmiany metaboliczne, zmiany, które będą dotyczyły pełnienia jakichś konkretnych funkcji, no bo hormon ma taką rolę, aby być takim sygnałem, który coś na przykład pobudzi, co się wcześniej nie działo lub działo się mniej intensywnie. No więc jest tu cała masa takich przykładów substancji, które w krwi i limfie mogą być transportowane. I te układy krążenia, które powstały w toku ewolucji w organizmach zwierzęcych, oczywiście nie były od zawsze, nie były od zawsze obecne w tych organizmach. Zwierzęta takie prostsze, które, no nie mówię już o tych najprostszych, dwuwarstwowych, które wcześniej wymieniałam, ale takie, które na przykład nazywamy płaźnicami, nicieniami, one nie mają układu krwionośnego na przykład i u nich ten transport zachodzi trochę inaczej, więc u zwierząt, które nie dysponują takimi właśnie tkankami i całymi układami krążenia, rolę transportową odgrywa taki płyn międzykomórkowy, który wypełnia jamę ciała i który krąży po organizmie. On się porusza, ponieważ powłoka ciała zaopatrzona w mięśnie, no, jakoś tam się kurczy, raz na jakiś czas ten skurcz się odbędzie i po prostu wprawia to w taki ruch, ten płyn międzykomórkowy. I no, ten transport jest o wiele mniej efektywny, dlatego że ruchy mięśni powłokowych ciała nie zawsze są jakoś ściśle skorelowane z tym, gdzie potrzebne są jakieś substancje, które w tym płynie międzykomórkowym się znajdują i nie zawsze ten płyn międzykomórkowy dostarcza je w sposób efektywny tam, gdzie są potrzebne. Jest to bardziej takie poruszanie tym płynem mniej więcej, tak żeby on po prostu nie stał w miejscu i no, po prostu jakieś substancje z jednego miejsca do drugiego jesteśmy w stanie, czy te zwierzęta są w stanie przemieścić, ale no, czasami trzeba się liczyć z tym, że ten transport jakoś świetnie się nie odbywa. No i na tym zakończymy nasz wstęp teoretyczny, a teraz kilka słów o tym, czego jeszcze możecie spodziewać się na spotkaniu warsztatowym. Jeśli chodzi o nasze warsztaty, to oczywiście zgłębimy na przykład dokładnie, o co chodzi z tymi tkankami przewodzącymi. Powiemy sobie o drewnie, łyku, o tym, jak roślina w ogóle te różne substancje transportuje przez te tkanki, jakie są przystosowania tych tkanek. To będzie jedna część spotkania. Oczywiście przyjrzymy się też transportowi u zwierząt, w ogóle porównamy sobie te transporty u roślin i zwierząt jeszcze raz i trochę dokładniej. Dorzucimy jeszcze do tego grzyby i zastanowimy się, dlaczego u grzybów wygląda to zupełnie inaczej. A jeśli chodzi o zwierzęta, no to głównie będziemy się przyglądać funkcji transportowej krwi. To naprawdę jest temat bardzo szeroki i będziemy go jeszcze dokładnie zgłębiać na podstawie różnych materiałów. Zapraszam na warsztaty i mam nadzieję do usłyszenia.